Witam, zapraszam tradycyjnie na komentarz wideo. WIG20, naruszenie strefy 2392, 2399, indeks DAX, problemy z przełamaniem zniesienia 88,6 i przebiegającej tutaj w pobliżu górnej median line, a w przypadku S&P naruszenie strefy 1701, 1704. Czyli na tych trzech indeksach w zasadzie mamy jakieś tutaj próby wykreowania ruchu kontrującego, próby przejęcia inicjatywy przez podaż, choć widzimy w przypadku WIG-20, że popyt podjął dzisiaj działania obronne w rejonie tej pierwszej zapory popytowej 2361,64. Strefa nie zadziałała jednak precyzyjnie, doszło do jej tutaj sporego naruszenia. Niemniej jednak notowania przebiegają w tej chwili ponad poziomem 64 i na pewno zwróciłbym uwagę na dzisiejszy poziom zamknięcia. Precyzyjniej działa strefa wsparcia na kontraktach 2320,25. Eksponowałem ten przedział już wczoraj, a także w trakcie dzisiejszego komentarza porannego. Przebiega tutaj również median line. Co prawda również doszło do niewielkiego naruszenia strefy, ale widać po przebiegu notowań, że ewidentnie ten zakres jest respektowany. Co więcej, bykom udało się wykreować ruch wzrostowy. Nie na tyle silny jednak, by można było stwierdzić, że już zagrożenie związane z kontynuacją inicjatywy obozu sprzedającego jest jakby zażegnane. Wydaje mi się, że dopiero zanegowanie 2354,58 uprawniałoby właśnie do sformułowania tego typu opinii, a jest to dosyć, przynajmniej teoretycznie może być dosyć trudna do sforsowania bariera, krótkoterminowa bariera podażowa. W każdym razie obecnie zwróciłbym uwagę właśnie na przedział 2354,58 jako taką lokalną, w miarę istotną zaporę podażową. No i znany nam już przedział wsparcia 2320,25, którego zanegowanie wraz z tą czerwoną i szarą median line wygenerowałoby nam kolejny negatywny sygnał zapowiadający kontynuację ruchu spadkowego z możliwością przetestowania strefy 2283,86. Indeks DAX, tak jak wspominałem, próba wykreowania ruchu spadkowego. Na razie byki bronią się tutaj w przedziale 8250,66. Jeśli nie uda się wybronić tej strefy, to przebiega tutaj również median line niebieska, zapowiadałoby to wzrost presji podażowej i prawdopodobnie test strefy 8117,37. Jeśli chodzi o S&P, to tak jak też sugerowałem ostatnio, z takim potwierdzeniem wzrostu presji podażowej mielibyśmy do czynienia dopiero Gdyby niedźwiedziom udało się przedrzeć poniżej przedziału 1671-1674, choć to, co się w tej chwili tutaj rozgrywa, czyli naruszenie tej strefy 1701, 1704, wczorajszy wzrost presji podażowej, nie wygląda to zbyt obiecująco i nie można wykluczyć, że dojdzie w najbliższym czasie do konfrontacji tutaj w tym przedziale 71-74. Dziękuję.